Dzień doberek, to tak szybko, chcę pozałatwiać sprawy pewne. Patrzymy tą owocówkę. Wczoraj wstawiłem nową podłogę. Wczoraj? Przedwczoraj. No i sprawdzamy. Jedna sztuka. Czyżby loty się u mnie skończyły? Możliwe. Zajrzymy jeszcze sobie do tarcznika. Powiem Wam, że pod względem szkodników to jest bardzo, bardzo ciężki sezon. Nie dość, że nie ma nic na drzewach, to jeszcze trzeba pilnować szkodników. Tarcznik. Zobaczcie, co w tarczniku się dzieje. Wszystko tylko nie tarcznik. Zaraz jeszcze zarzucę lupę, przejdziemy tutaj po pniach i zobaczymy, czy coś widać na pniach, czy coś widać na liściach. No i jesteśmy na pniu, jak widać. Ja się tu będę skupiał na takich miejscach, ze względu na to, że to w takich miejscach najczęściej mamy do czynienia ze wszelkiego rodzaju szkodnikami. A troszkę tutaj światło nam przeszkadza. No ale niby tam na pniu nic nie ma. Teraz odginamy liścia i lecimy po liściu. Czy coś widać? Kolejny tu taki przygięty. No i powiem Wam, że tak w miarę czysto. No, czysto. Idziemy jeszcze w miejsce, gdzie w zeszłym roku, 2 lata temu miałem drzewa, które były no, obsypane przędziorkiem. Mniej więcej było to gdzieś tu, więc możemy tutaj zerknąć, czy coś się dzieje, ale już Wam mogę powiedzieć, że po stanie liści widać, że tutaj nic nie będzie. Jeszcze zerkniemy, przybliżamy i jedziemy tu przy pieńku. Gdzieś tam jakaś mrówka chodzi. Listek. Kolejny. Jak widzicie sami, wygląda to dość dobrze. Ja sobie urwę.
O, czyżby, czyżby, czyżyk? Nie, to jakieś truchełko. Ale to trzeba by przełączyć na inny obiektyw. Tak, nie widać dokładnie. Zaraz to zabieram na mikroskopa i sprawdzimy, co to jest pod mikroskopem. A pod mikroskopem, jak to pod większym powiększeniem, już na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć okrągły, kulisty kształt. A jak przybliżę, to już chyba każdy rozpozna. Piękne jajo przędziorka. No i teraz trzeba poszukać, gdzie biega osobnik dorosły. To akurat są truchełka osobników dorosłych. Na to już tam nie zwracam bardzo uwagi. Ale za chwilę właśnie zobaczycie, co tu się jeszcze na liściu podziało i znalazło. To tak poskracałem troszkę, żeby Was tutaj nie zanudzać. I proszę o to piękny osobnik dorosły, żywy, biegający. I możecie popatrzeć. Bardzo ładnie go tu widać. No, okaz zdrowia normalnie. W międzyczasie tam widzieliście pordzewiacza. To jeszcze właśnie na pozostałych liściach, które przepatrywałem, tego przędziorka tam nie ma. Gdzieś pojedyncze sztuki, nie wiem, może jeden przędziorek na 15-20 liści się zdarzy. Ale za to pordzewiacza jest, no też nie na każdym liściu, ale jeden na 5 liści ma w sobie właśnie pordzewiacza, który sobie tak ładnie bryka, macha ogonkiem i jest szczęśliwy. Dlatego prawdopodobnie plan na następny tydzień, gdzie ma być tydzień dosyć gorący, ciepły, pójdą silikony, bo chyba tam mam coś w zapasie silikonów i spróbuję to wszystko zdusić silikonami. Tutaj nie będę konkretnej nazwy, ale wszystkie silikony działają na tej samej zasadzie. No i tu ciąg dalszy pordzewiacza. Więc widzicie, że jest go trochę. To jeszcze kontrola tu na górze owocówki. No proszę Was bardzo. Chyba 4 sztuki tylko. Więc jest jakaś szansa, że się uspokoiła owocówka, bynajmniej u mnie. I zaraz sobie tutaj wejdziemy z mikroskopem do tego mojego wskaźnikowego drzewa.
Jeszcze tylko zerkniemy na tarcznika. Tu. Czy widać cokolwiek na tarczniku? Jakiekolwiek, cokolwiek. Nic. Nie widać, żeby tu jakiekolwiek owady, osobniki dorosłe były. Dobra, bierzemy się za mikroskop i do pieńka. No i tu na pniu, jak sobie zobaczycie, widać ewidentnie piękne tarczki, wszystko jest pozamykane. Gdzieś, o właśnie takie miejsce, jak widzicie tu lewy górny róg, to ja po prostu kamerą to ściągnąłem. Ta tarczka jest tak naprawdę nie jest jakoś mocno przyklejona i ona odpada, a pod spodem no nie widać życia, że tak powiem. Też nie chciałem Was tutaj zbyt długo zanudzać tymi tarczkami, jak to wygląda, więc tak w miarę systematycznie i szybko przeskakiwałem w kilka miejsc tego pnia. Możecie zobaczyć, jakie skupisko w jednym miejscu. I teraz już przechodzę na pęd, gdzie też te tarczki się zdarzają, ale na chwilę obecną jest wszystko pozamykane, tak jak Wam pokazywałem na ostatnim filmie, że to tam wszystko jest zamknięte w tarczkach. Czyli, tak jak widzieliście, na pniu nie widać żadnych zmian, żeby cokolwiek tam się działo z tymi tarczkami. Na pędzie, bo tutaj pokazywałem Wam też ten pęd, o tu, też nic się nie dzieje, nie widać nigdzie żadnych uszkodzeń. No i patrząc na te parę sztuk, co tutaj jest ligola, tu też nie widzę żadnych jakichkolwiek uszkodzeń na owocu. Więc jestem na chwilę obecną bardzo dobrej myśli w kierunku tego, jak ten tarcznik tu się będzie zachowywał. Mam nadzieję, że to, co jest tu, taka ilość, szkoda, że tego nie widać, o, może tu widzicie, jak ten pień wygląda nawet, że on zmienił praktycznie kolor i to jest tarczka na tarczce. Więc jeśli coś się będzie wylęgać, no to mam idealne miejsce do po prostu podglądania tego, do sprawdzenia tej migracji tu, tam gdzie było chronione. Dobra, to taki odcinek typowo lustracyjny. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.